Witaj w PETROSTAR. Czy wiesz, że w Warszawie działa specjalistyczna sieć sklepów z największą ofertą olejów i chemii samochodowej w Europie? Kupuj wszystko w jednym miejscu i oszczędzaj czas, bo mamy w ofercie ponad trzystu producentów i siedem tysięcy produktów dostępnych od ręki. Czy wiesz, że mamy już pięć sklepów stacjonarnych w Warszawie, w których kupisz produkty w cenach internetowych? Z nami oszczędzasz. Nie przepłacaj za ten sam produkt w autoryzowanych serwisach i zwykłych sklepach stacjonarnych. Czy wiesz, że możesz wielokrotnie zredukować koszty użytkowania i naprawy swojego auta? Skorzystaj z porady naszych doświadczonych ekspertów przy wyborze rewitalizantów, olejów syntetycznych na bazie P A O oraz profesjonalnych preparatów czyszczących. Zapraszamy do odwiedzenia naszych sklepów stacjonarnych oraz sklepu internetowego w w w kropka petrostar kropka p l.